Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. It's a new soundtrack. I could dance to this beat.
Mieszkam w Nowym Jorku. Mam na imię Max i jestem najszczęśliwszym psem w tym mieście. Dzięki niej, mojej Katie. Katie i ja tworzymy idealną parę. Poznaliśmy się kilka lat temu i naprawdę od razu było wiadomo. No wiecie, są, są takie sytuacje, że po prostu się wie. I, i, I nie uwierzycie, akurat szukała współlokatora. I ja też! Więc po prostu się wprowadziłem. Jeszcze tego samego dnia. Idealny układ. Od tego czasu jesteśmy razem. Zrobiłaby dla mnie wszystko. A ja jestem jej nieustraszonym obrońcą. Nasza miłość jest jak, jak to powiedzieć, nasza miłość jest silniejsza od słów. I butów. Katie i ja. Ja i Katie. Dwoje przeciw całemu światu. Nie mówię, że łączy nas jakaś kosmiczna więź, ale i tak każdy od razu to widzi.
New soundtrack, it's been waiting for you. Welcome to the lights are so bright, but they never blind me. So bright, they never blind me. Welcome to New York.
Jest tylko jeden mały problem. Ona mnie codziennie
Oj no, Max, no.
zostawia.
Niedługo wrócę.
Robię, co mogę, żeby ją zatrzymać,
No dobrze. Siad. Kręć się. Głos. <laughs> Brawo, bardzo ładnie.
ale i tak wychodzi. Tylko dokąd? Co ona może mieć do roboty? O, tak strasznie mi jej brak. O, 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 już jest!
Telefon.
Czemu tak długo? A nie mogłaby... Oj, no weź! O, tak strasznie mi jej brak.